Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, cari amici Polo- Polaki, cari amici Italiani. Dzisiaj powiedziano mi, że święto polskie, także będę mówiła przeważnie po polsku. Cieszę się ogromnie, że jesteśmy razem, bo w tym roku były takie momenty, że nie było wiadomo, czy jak to wszystko wyjdzie. Jesteśmy, jesteśmy tutaj, jesteśmy zdrowi, Bogu dziękujemy, że, że jesteśmy. Rok bardzo ważny, wzruszający. Mi się zdaje wzruszający, bo naprawdę pokazał solidarność, przyjaźń, jeżeli chodzi o Unię Europejską, o NATO i nasze kraje, Włochy i Polskę. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. A dla tych, którzy są tutaj, mają rodziny daleko, to na pewno jest, jest trudniej, ale życzę wam, żeby, żebyście byli razem. No i wspaniałego nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jesteśmy razem, chodzi o to, żeby było fajno. Dobrze, dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, których, jak rozpoznaję, przybywacie z różnych stron tutaj Italii na to coroczne spotkanie. Pragnę od duszpasterzy polskich pracujących we Włoszech, niestety nie ma nas dużo, tych, którzy pracują na pełny etat, przekazać Wam najserdeczniejsze pozdrowienia i najlepsze życzenia. Życzę Wam przede wszystkim pełnych pokoju świąt Bożego Narodzenia, a także tych dni, które są przed nami, chociaż doskonale zdajemy sobie sprawę, jak niepewna wydaje się być nasza przyszłość i rzeczywistość, w której żyjemy, ponieważ wiemy, że za ścianą naszego ojczystego domu jest straszliwa wojna. Życzę również to, co już przestało być trochę banałem z powodu tego dwóch lat pandemii, którą przeżyliśmy, czyli dobrego zdrowia wszystkim. Bo jednak widać, że jest ono bardzo ważne i potrzebne. Życzę pomyślności we wszystkich działaniach, wszelkich pracach, wszelkich staraniach. Życzę takiej pełnej satysfakcji z tego, co robicie, gdziekolwiek każdy z nas jest posłany i ma do wypełnienia jakieś zadanie, jakąś misję. Błogosławionych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęść Boże, wszystkiego dobrego wszystkim.
W imieniu Związku Polaków we Włoszech chciałabym złożyć wszystkim Polakom i wszystkim tutaj zorganizowanej i niezorganizowanej Polonii jak najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowych i mile spędzonych świąt.
Szanowni Państwo, pozwólcie jeszcze na dwa słowa ode mnie, dwa słowa podziękowania za, za cały rok Państwa pracy. Mamy tutaj przedstawicieli rozmaitych środowisk, szkolnictwa, duchowieństwa, żołnierzy, stowarzyszeń polonijnych, osób, które działają indywidualnie, ale wszyscy Państwo działacie w tym jednym celu, żeby pokazać tą Polskę we Włoszech, żeby ta Polska była kojarzona jako potężny kraj, który ma wiele do za- zaoferowania. Podkreślacie te polsko-włoskie związki i bardzo Wam za to dziękujemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z ambasady R P w Rzymie. Dzisiaj szóstego grudnia, święto Świętego Mikołaja i nasze święto Polonii właśnie tutaj w ambasadzie. Spodziewamy się przeszło sto osób. Cieszymy się, bo właściwie widzimy się indywidualnie podczas roku, ale rzadko, żebyśmy wszyscy byli razem. Był to rok ciekawy, można powiedzieć z jednej strony trudny przez Wojnę na Ukrainie. A z drugiej strony ambasada się starała robić jak najwięcej rzeczy kulturalnych. A także mieliśmy różne koncerty tutaj w Rzymie, nie tylko w Rzymie, w Florencji, Pizie a, i, i tak dalej. A tutaj było też a, oczywiście Urząd do Spraw Kombatantów, jak zawsze na Monte Cassino, Loreta Ancona. A, działamy, współpraca polsko-włoska, ja uważam, jest fenomenalna. Łączy nas historia, łączy nas kultura. I muszę powiedzieć, że w tych trudnych czasach naprawdę się, wida, wida, się widzi tą solidarność między naszymi krajami. Także życzę wszystkim absolutnie wszystkiego najlepszego na święta. No i oczywiście mamy nadzieję, że następny rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci, będzie dobry dla nas, żeby był lepszy, ale o wiele lepszy dla niektórych. Dziękuję bardzo.